Dzień dobry, dzień dobry, kochane farmazonki. Witam Was na kolejnym odcinku kanału Farmazony pod tytułem Jeśli jeszcze cierpisz. <clears throat> Na wstępie zapraszam wszystkich na farmazonkowego Vinteda, na którym wymieniam się energetycznie pomiędzy mną a moimi kochanymi widzami. Dziękuję Wam bardzo, kochani, za wszelkie zakupy. <clears throat> Nie będzie to temat dla wszystkich. To nie jest temat, kochani, rozrywkowy. To jest temat y, uświadamiający. Tym y, tematem i tym zapytaniem zaczynam y, pracę z osobami, y, z którymi współpracuję, które miały do mnie na tyle zaufania, <clears throat> że współpracuję z nimi w zakresie wydobycia ich, kochani, z narcystycznych związków yy, lub wzmocnienia ich, jeśli w tym momencie jeszcze nie radzą sobie za dobrze w tym procesie swojej przemiany. Więc jeśli jeszcze cierpisz z jakiegoś powodu, z jakiegokolwiek, czy z powodu jakiejś osoby, czy z powodu jakiejś rzeczy, czy z powodu jakichś warunków, po prostu z jakiegokolwiek powodu, tak? Ale załóżmy, że jest to powód związkowy, tak jak w przypadku tych moich terapii, w których osoba skarży się tak na tego czy tamtego, na tą czy na tamtą i jak cierpi, opowiada jak cierpi i jakie rzeczy to wywołuje w jej życiu. I wtedy pierwszym punktem, który ma do przepracowania, to jest takie zadanie domowe, które ja daję do zeszytu. <clears throat> Czy To, co ona przechodzi, ta osoba, tak? To cierpienie całe. Ten cały znój, kochani, z osobą, tak? Z partnerem czy z partnerką toksyczną. Czy tą sytuację, czy tą y, sprawę życzyłaby sobie dla y, swojej córki na przykład, ukochanej, tak? Czy dla swojej najlepszej ukochanej przyjaciółki, tak? Czy dla jakiejś innej kobiety, y, która jest jej droga, tak? Którą szanuje. Czy to, co ona przechodzi, czy chciałaby, żeby przechodziła jej córka, jej kochana przyjaciółka, czy ktokolwiek jej bliski? No z reguły, po wielkich przemyśleniach, kochani, osoby mówią, że nie, tak? Lub mówią natychmiast, absolutnie nie, tak? No i potem następuje pytanie, no to dlaczego robisz to sobie? Dlaczego robisz to sobie? Dlaczego obarczasz siebie cierpieniem, którego nie życzyłabyś swoim ukochanym osobom? Co w tobie jest takiego, co pozwala ci traktować się inaczej, tak? I to jest temat, kochani, na bardzo długie wypracowanie, który ta osoba ma napisać na ten właśnie temat. Dlaczego robisz to sobie? Teraz, w twoim życiu.
Dlaczego poświęcasz swoją energię życiową, swój czas tutaj, na tej planecie, na cierpienie, zamiast spożytkować tą samą energię i ten sam czas na budowanie siebie, na uszczęśliwianie siebie, na kochanie siebie i na robienie dla siebie wszystkiego, co najlepsze. Jeśli również jesteś w takiej sytuacji, że jeszcze cierpisz, napisz dla siebie takie wypracowanie i wyciągnij wnioski w swoim umyśle, w swoim sercu. I jeśli chcesz cokolwiek zmienić, to powiedz sobie tylko tak. Chcę to zmienić. Chcę zwyczajnie żyć szczęśliwie. I planuj dla siebie codziennie małe kroczki, które przybliżą cię do tego celu. Kocham Was i buziaczki.